Przemoc to nie tylko klaps, ale także poniżanie. Słowa, choć nie pozostawiają blizn na ciele, potrafią równie mocno ranić. Ulicami Polic przeszedł marsz przeciwko krzywdzeniu dzieci. Gmina Police za sprawą Centrum Usług Społecznych włączyła się do ogólnopolskiej kampanii Dzieciństwo bez przemocy. W ramach akcji Police podejmują wiele cennych inicjatyw edukacyjnych. Organizują konferencje, szkolenia, festyny oraz marsze, jak ten, który szesnastego października przeszedł ulicami miasta.
Życzę udanego przemarszu. Myślę, że ten przemarsz będzie okazją do wielu wartościowych rozmów. Dzieci już widzę są w dobrej energii, rozgadane, rozbawione. Szanowni Państwo, w tej oto chwili otwieram nasz marsz przeciwko przemocy. Powodzenia, dbajcie o siebie.
Inicjatorem kampanii jest Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę, która mobilizuje społeczeństwo do podejmowania działań na rzecz przeciwdziałania temu zjawisku. Celem akcji jest budowanie bezpiecznego dzieciństwa i społecznej świadomości, że na krzywdę słabszych należy reagować.
Do uczestnictwa zaprosiliśmy e, głównie dzieci i młodzież ze szkół i przedszkoli. Natomiast e, zaproszenie również poszło dla mieszkańców całej gminy Police, więc e, staraliśmy się jak najbardziej rozpowszechnić tę akcję. Podczas całej tej kampanii odbywają się mm, spotkania i z dziećmi, i z młodzieżą, i w szkołach, e, w placówkach oświatowych, ale również e, jest możliwość uczestniczenia w szkoleniach online, zarówno dla wychowawców, jak i dla rodziców i wychowawców e, i opiekunów dzieci. Także to jest bardzo ważne, e, żeby na ten temat mówić.
Statystyki wskazują, że prawie osiemdziesiąt procent dzieci i nastolatków przynajmniej raz w życiu doświadczyło przemocy. Co trzeci małoletni doznał jej ze strony bliskich. Dlatego inicjatorzy kampanii stawiają na mądre i uważne rodzicielstwo.
Wydział Polityki Społecznej zajmuje się sprawami społecznymi lokalnej tutaj naszej społeczności. E, osób będących przedstawicielami różnej kategorii wiekowej, w tym właśnie także dzieci. Bardzo ważne jest zapewnienie im bezpiecze- bezpieczeństwa takiego ogólnego, e, wzrastania w poczuciu tego bezpieczeństwa e, i tego, aby dzieci były otoczone opieką, I od najmłodszych swoich lat wiedziały, gdzie mogą zwrócić się o pomoc. E, W dzisiejszych czasach e, bardzo dużo jest przemocy e, w stosunku do dzieci, wśród dzieci, wśród młodzieży.
Z badań fundacji wynika, że blisko siedemdziesiąt procent dorosłych czuje, że mogłoby być lepszymi rodzicami, ale tylko jedna trzecia uznaje, że docenianie dziecka jest ważniejsze niż jego karanie. Tymczasem słowa mogą krzywdzić równie mocno jak klaps i choć nie pozostawiają śladów i blizn na ciele, to utrwalają w dziecku poczucie niskiej wartości, które towarzyszy im w życiu dorosłym.
Zależy nam przede wszystkim na tym, żeby te dzieci doświadczały dzieciństwa pełną piersią i żeby wiedziały, czym jest e, dzieciństwo bez przemocy, żebyśmy odeszli od starych zamierzchłych czasów, kiedy ta przemoc była powszechna, żeby dzieci po prostu cieszyły się z tego, że są dziećmi.
Bierzemy udział dlatego, że nie zgadzamy się na przemoc wobec dzieci, w stosunku do dzieci. Jest to po prostu nie do przyjęcia, także musimy głośno o tym mówić, że po prostu nie możemy stosować przemocy w stosunku do dzieci. Wszelkie inne środki, jest wiele różnych sposobów, bez, po prostu bez przemocy, nawet przysłowiowego klapsa, jest to po prostu nie do przyjęcia.
Przyłączyłam się do marszu z uwagi na to, że jestem przedstawicielem organizacji pozarządowych, które też się włączają w taką niesamowitą akcję, więc jak najbardziej promujemy przeciwdziałanie przemocy wśród dzieci.
Eksperci nie mają wątpliwości, że pomoc zaczyna się od jednej osoby dorosłej, która dostrzeże problem i zareaguje. Podejrzenie przemocy wobec dziecka można zgłosić na policję lub dzwoniąc na całodobową niebieską linię oraz telefon zaufania dla dzieci i młodzieży.